Cześć, tutaj Ola, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy Q and A na temat mojej drugiej książki, która jest drugą częścią serii Circus Lumos Perłowa Dama. Jeżeli jeszcze się nie znamy i jesteś tutaj nowy lub nowa, to bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z moimi filmikami, z moimi książkami. Jestem pisarką i tutaj na kanale właśnie mamy różne, różne filmiki. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz mi swoją łapkę, a konkretnie kciuka w górę. Kilka dni temu opublikowałam na Instagramie filmik i poprosiłam, żebyście pod nim umieszczali swoje wszystkie pytania na temat Perłowej Damy. Dzisiaj na nie odpowiem, dlatego zapraszam. Dobra, mamy pierwsze pytanie. Czy od początku wiedziałaś, jaki będzie tytuł tej książki? Dlaczego Tristan jest taki wspaniały? Czemu na końcu nie ma żadnych słów o Ciebie? Chętnie przeczytałabym Twoje przemyślenia po napisaniu Perłowej Damy. E, zacznę może od tyłu. Na końcu nie ma żadnych słów, ponieważ jest to seria i takie e, słowo końcowe chciałam zostawić na ostatnią część. Dlaczego Tristan jest taki wspaniały? Nie wiem, <laughs> musimy wszyscy zapytać jego. I czy od początku wiedziałaś, jaki będzie tytuł tej książki? Nie, właśnie zawsze byłam pewna, jak będzie się nazywała pierwsza część i trzecia część, a druga trochę się zmieniała, trochę było różnych propozycji, ale w końcu stanęło na Perłową Damę. Ile stron potrafisz napisać jednego dnia? Czy zawsze jest tak, że chce Ci się pisać, czy zdarza Ci się przymuszać do tego? W ciągu jednego dnia jestem w stanie napisać od jednej <laughs> lub mniej strony do piętnastu, więc to zależy też, jaki mam zajęty dzień, jak mi to wyjdzie, no i oczywiście jaki mam nastrój. Ale oczywiście zdarza się tak, że muszę się do tego powiedzieć sobie: Ola, siadaj, piszesz. I pomimo, że mi się czasem naprawdę nie chce, to siadam i piszę. Jeżeli jesteście właśnie ciekawi procesu pisania całej książki, to serdecznie zapraszam Was na mój filmik o książce od kuchni. Jaką scenę z książki najlepiej Ci się pisało i którą najbardziej lubisz? Dlaczego akurat Austria? Czy masz z nią jakieś wspomnienia? Czy postacie, które stworzyłaś, były inspirowane ludźmi, których znasz w realnym życiu? Dobra, to też pojadę od tyłu. Yy, czy były inspirowane kimś, kogo znam? Mm, nie, wydaje nie, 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 nie. E, wszystkie postaci są wymyślone przeze mnie, biorą się z mojej wyobraźni i raczej nie inspirowałam się nikim, kogo znam w realnym życiu. Dlaczego akurat Austria? Bardzo się cieszę, że padło to pytanie, ponieważ to jest bardzo wyjątkowa historia, ponieważ, moi drodzy, zakończyłam pisać Króla Kier właśnie w Austrii, w Wiedniu, gdzie byłam na wymianie studenckiej. I tam postawiłam ostatnią kropkę w całej książce. I żeby uhonorować to symboliczne miejsce, zawarła mnie w Perłowej Damie. I którą scenę pisało mi się najlepiej i którą lubię najbardziej? Lubię naprawdę wiele scen, bardzo fajnie pisało mi się cyrkowe sceny, e, bardzo fajnie pisało mi się scenę na Diabelskim Młynie, tą ostatnią. Teraz wszyscy wymieniamy porozumiewawcze uśmiechy. Zawsze bardzo fajnie pisze mi się też sceny Alicji z tego jej normalnego życia, czyli gdzieś tam w szkole, e, gdzieś tam jakieś przygody z tymi e, przyjaciółmi, którzy nie są magiczni, ponieważ wydaje mi się to trochę mnie też tak przywraca do takiego szkolnego, nastoletniego życia. Jak pisałaś te piękne opisy cyrkowych występów? Wzorowałaś się na jakichś prawdziwych przedstawieniach?
E, byłam kilka razy w cyrku i mm, widziałam, oczywiście oglądałam dużo na YouTubie, żeby właśnie się przygotować. Oglądałam nawet, to jest najlepsze, <laughs> strony z cyrkowymi akcesoriami, żeby właśnie zobaczyć, co dokładnie mogę tam umieścić. I zrobiłam tutaj właśnie taki cyrkowy research do tego i po prostu popuściłam wodze wyobraźni, mieszając ten cyrk z magią. Skąd pomysł na obłędnego Chrisa? <laughs> To jest cudowne pytanie. Obłędny Chris, jak sobie tak przypominam, kiedy ja w ogóle zaczęłam o nim myśleć. Hmm. Potrzebowałam takiej postaci, która by wprowadziła jakiś taki żywy, energiczny element, która by coś ożywiła w tej historii i właśnie taki szalony, nieco ekscentryczny rockman wydawał mi się idealny. Chciałam właśnie zrobić, żeby ta postać była lekko skrajna, taka bardzo szalona, nieobliczalna, która po prostu wprowadzi taki muzyczny, yy, fabularny powiew świeżości. I on po prostu tak przyszedł znikąd. Stwierdziłam, że będzie miał imię Chris, bo Chris jest takie uniwersalne, nikomu nie sprawi na pewno problemów z wymową, a obłędny bardzo fajnie mi korespondowało z taką dwojaką symboliką tego słowa, że z jednej strony jest obłędny, czyli o Boże, jaki on jest przystojny, ale z drugiej strony, że jest obłędny, tutaj ten obłęd, szaleństwo, więc to fajnie się połączyło i voilà, tak powstał obłędny Chris. Czy Rainer jeszcze się pojawi? Mam plany na Rainera, nie na Księcia Cieni, tam jeszcze go nie będzie, ale oczywiście pojawia się wspominka o nim, ponieważ on zostawił swoją obecnością wiele mądrości w życiu Alicji, więc oczywiście e, wspominka o Rainerze się pojawia, ale na jego postać mam trochę inne plany i zobaczymy właśnie, w którą stronę to się potoczy. Czy planuje Pani napisać inną serię książek poza Circus Lumos? Czy związek Tristana i Alicji będzie kontynuowany? Czy postać Alicji jest e, w najmniejszym stopniu wzorowana na Alicji z Krainy Czarów? Tym razem odpowiem od początku. Tak, planuję napisać oczywiście inne książki niż Circus Lumos. To jest trylogia, która już powoli będzie dochodzić do swojego końca. I oczywiście chciałabym też tak trochę się odświeżyć, napisać coś innego, więc jak najbardziej tak. Czy związek Tristana i Alicji będzie kontynuowany? Oczywiście. To będzie gorący temat trzeciej części. I czy Alicja jest wzorowana na Alicji z Krainie Czarów? Nie, ale bardzo mi się podoba to i to mnie głównie przekonało do tego imienia, że no po prostu są imienniczkami. I Alicja z Krainy Czarów, Alicja, która ma związek z magią. E, tutaj właśnie zachodzi też taka pewna wymiana tych imiontek. A także ja sama jestem wielką fanką Alicji w Krainie Czarów i chciałam właśnie jakoś oddać temu hołd. I także jeżeli przeczytacie Perłową Damę, to tam jest taki mały e, fragment cyrkowego przedstawienia, gdzie z nieba lecą e, fragmenty książek. I właśnie również jest Alicja z Krainy Czarów. Jak długo pisałaś Perłową Damę? Perłowa Dama, samo stricte pisanie, zajęło mi, zaraz przemyślmy to, osiem miesięcy? Tak bym mniej więcej to powiedziała. Takie pisanie, że po prostu nie liczę wszystkich przerw, nie liczę jakichś wakacji, tylko po prostu od momentu, kiedy zaczęłam, do momentu, kiedy postawiłam ostatnią kropkę, to będzie osiem miesięcy. <laughs> Teraz mam pytanie w kapsie, co dalej z Maxem i Hadrianem? Z Maxem, no już jego wątek fabularny nie pozostawia mi wiele możliwości do <laughs> manewrowania tutaj, ale oczywiście będzie się pojawiał, będzie miał jakieś swoje malutkie kwestie. Hadrian, no co dalej z Hadrianem? Kochani, musicie przeczytać Księcia Cieni, żeby się dowiedzieć, co dalej z Hadrianem. To właściwie jest tytułową Perłową Damą. Tutaj, jeżeli ktoś nie czytał jeszcze Perłowej Damy, to nie chcę robić żadnych spoilerów. Zdradzę jedynie, że to są dwie osoby. I to właśnie tyle. Odpowiedziałam na Wasze pytania odnośnie Perłowej Damy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli jeszcze nie czytaliście albo czytaliście tylko pierwszą część, to bardzo serdecznie zachęcam Was do przeczytania drugiej, zanim pojawi się trzecia. Życzcie mi dużo siły do pisania trzeciej części, a na dzisiaj to już tyle. Zostawcie mi swoją łapkę, zostawcie subika, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A na dzisiaj to tyle. Pa!